Mamy takie ciekawe urządzonko do obejrzenia, jakim jest świder, wiertnica glebowa. Jak to woli? Jeden mówi świder, drugi mówi wiertnica. BT 131 STIHL. Urządzenie profesjonalne, wyposażone w silnik czteromiksowy, 1,9 konia, 10 kg wagi, hamulec quick stop. Bardzo popularne urządzenie, jeśli chodzi o wszystkie firmy zajmujące się właśnie jakieś wiercenia, stawianie słupków i takie rzeczy. Zajrzyjmy. Poduszka. Urządzenie. Klucze, rączka hamulca i instrukcja. Co ciekawe, świder glebowy nazywa się świder, a przychodzi ogólnie tak naprawdę bez wiertła. Jest to sam silnik. Dużo osób na pewno to zdziwi. Zamawiając takie coś na internecie, zamówicie sobie sam silnik, gdzie musicie dokupić też jeszcze wiertło. Poduszka amortyzująca. Założymy sobie najpierw rączkę. Użyjemy klucza może, który jest w zestawie. Dwie śrubki. Tak może być lepiej, widać. Musimy je troszkę zluzować.
Ok. Mamy to. Zatankujemy maszynkę i zrobimy pierwsze uruchomienie. Które trzymam w taki sposób. Dzięki hamulcowi nie wyrwie rąk, tak jak inne świdry, po prostu, że jak w razie zablokowania świder będzie próbował wyrywać ręce, ten tutaj zablokuje nam automatycznie, hamulec się zaciągnie i wyłączy świder. Więc tutaj mamy, to jest jeden z niewielu naprawdę świdrów na rynku, które mają hamulec i który ratuje nam to wszystko, co by mogło nam tu wyrywać. Odpalimy, uruchomimy. Czyli tak, mamy tutaj pompeczkę, pompujemy sobie, tak żeby nam się tu jakieś paliwo natankowało. Mamy, załączamy sobie ssanie, tutaj mamy dźwignię i ciągniemy do aż maszyna zapali i zgaśnie. Trochę mam tu niewygodnie, no to trudno. Jak maszyna zgaśnie, przekręcamy dźwignię na pół ssanie i uruchamiamy. Maszyna pracuje. Teraz Wam pokażę, jak działa ogólnie hamulec. Daję pełny gaz, żeby po chwili zaciągniemy na chwilę hamulec. Wałek podniesiemy pełniaczek. Automatycznie nam zahamowało, ale żeby jeszcze lepiej to wszystko pokazać, założymy sobie też wiertło. Tak wygląda wiertło do świdra STIHL. Wiertło składa się z trzech elementów, czyli całe jakby wiertło. Mamy tutaj noże, które są wymienne. Można odkręcić dwie śrubki, wymienić sobie noże. I możemy, jeżeli by się nam to uszkodziło, wymienić całą tą tarczę dolną razem z tym małym wiertełkiem, który po prostu wiertłem prowadzącym jakby, nie? Więc są tu trzy elementy. Założymy wiertło. Ono zakłada się na taką zawleczkę tylko. Trzeba tutaj dobrze to trafić. I Teraz musiałbym jakoś to utrzymać, więc będziemy to robić w taki sposób chyba. Uruchomimy. Tak działa świder. Automatycznie nam wyhamowuje nasze ciało. Więc świder ogólnie moim zdaniem nie to, że je sprzedaję, tylko po prostu ogólnie dzięki temu urządzeniu, temu rozwiązaniu jest bardzo bezpiecznym urządzeniem. Są tutaj świder dosyć wolno kręci, ma tutaj mocne przyłożenie, on ma tutaj obrotów 200 obrotów jakieś na minutę, więc albo ma silnik bardzo z wysokim montem obrotowym, więc bardzo fajnie to się wgryza w ziemię i kopie, nic mu tam nie staje na przeszkodzie, a jak już, to nam ratuje hamulec ręce. Dzięki bardzo, na razie, do zobaczenia.